Mamy tu pokaźne siły gromowładnych. Idź na linię frontu. Nadeszła chwila prawdy. Musimy utrzymać miasto. Ruszaj!
Pracuję jako zarządca dla Jarla Balgruufa.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Chcesz zapolować? Unikaj przełęczy Kruchej Puszczy. Pilnuj się.
Zaczynamy, żołnierze! To ważny dzień dla Cesarstwa i Legionu, a także dla całego Skyrim. Dziś damy do myślenia Ulfrikowi Gromowładnemu i popierającym go zbuntowanym jarlom. Ale zważcie, że to, co dziś robimy, czynimy dla Skyrim i jego ludu. Powstrzymując ten bunt niczym zarazę, doprowadzimy do ponownego zjednoczenia kraju.
Niezła pogoda do wojaczki, nieprawdaż?
Przygotować! Za mną! Za cesarstwo! Za Legion!
Pozdrowienia dla
I ty śmiesz nazywać się wojownikiem?
Na bogów nie!
Nie! Hej, ostrożnie! Uważaj!
Na więcej cię nie stać?
Zwycięstwo jest twoje, poddaję się! Aha, nie tak szybko.
Wszyscy do mnie! Jarl chce przemówić.
Cieszcie się dzisiejszym zwycięstwem! Nawet bogowie wam salutują! Wasza odwaga i umiejętności już są opiewane w pieśniach. Korytarze Sovngardu bez...
Czekanie. Nie mogę tego znieść.
Dziękuję ci za udział w tych wydarzeniach. To będzie dla mnie zaszczyt, jeżeli postanowisz zamieszkać w Białej Grani. Porozmawiaj z Proventusem. On się o wszystko zatroszczy. Bez wątpienia uważał, że tylko tak może przedstawić swoje racje. Zrobił to także dlatego, że mógł. Głowa Ulfrika Gromowładnego zatknięta na włóczni. Wydaje ci się, że Ulfrika naprawdę interesuje niepodległość Skyrim albo dobrobyt ludu? Zapewniam cię, że nie. To tylko barbarzyński renegat, którego żądza władzy kosztowała życie tysięcy niewinnych ludzi. A teraz wybacz, mam całe miasto na głowie.
Wróć do mnie, gdy się znudzisz. Starość nie jest taka zła. Córka zapewnia mi jedzenie i już nie muszę pracować.
Pod mrugającym ślizgaczem mamy ciepłe łoże i zimny miód. Przydałyby ci się obie te rzeczy.
Pokonawszy Ulfrika pod Białą Granią, umocniliśmy swój sojusz z Jarlem. Może gromowładni stracą niedługo ducha walki i porzucą rebelię raz na zawsze. Awansuję cię do rangi kwestora. Przyjmij ten miecz, symbol nowego stanowiska i odpowiedzialności. Będę śledził twoje postępy. Cesarstwo nagradza perfekcję. Ja również. Nie będziesz się marnować w roli szeregowego żołdaka. Mam wobec ciebie inne plany. Bardziej mi się przydasz, mając większe pole manewru. Przedostań się do naszego tajnego obozu w Bieli. Rikke ma dla ciebie istotne zadania i będzie cię potrzebować, kiedy odbijemy stolicę. Zrobisz wszystko, co Rikke ci każe. Oczekuję, że będziesz przy okazji działać na niekorzyść gromowładnych. Za cesarstwo!
Tak się zastanawiam. Co robi smocze dziecię, kiedy zostaje przywołane przez siwobrodych?